Jest czwartek, rano, przynajmniej dla mnie i chyba to widać, ale witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jcob, przed wami kolejny odcinek z FIFA 12
FIFA 12. Rozpoczynam tą serię.
Road to Glory, podsumowania, co dzieje się na moim koncie, gdzie nie wydaję ani jednego FIFA Pointsa od początku FIFA 20. Wiadomo, czemu się tu spotykamy, przede wszystkim do odebrania są nagrody za FUT Champions, Gold 3 oraz za Division Rivals oraz, słuchajcie, uznałem, że spróbuję po raz ostatni. Spróbuję zrobić moją ostatnią paczkę z ikoną, przynajmniej póki jest ta wersja middle. Oczywiście w zależności od tego, co dzisiaj trafię w paczkach, ale prawdopodobnie oznacza zrobienie tej ikony, że jestem spłukany. Oprócz bycia spłukanym na koncie, oznacza też bycie spłukanym z kart, które mogę sprzedać, bo wszystkie, które praktycznie obecnie posiadam, są niewymienne. Więc zaczniemy od tego, jak wygląda mój składzik, żebyście mieli mniej więcej pojęcie, do czego tutaj dążymy. Alisson na bramce, Ramos, Laurent Blanc oraz oczywiście Walker z Robertsonem, gdzie w meczu oczywiście Walker idzie na prawą stronę, a Ramos idzie sobie na obronę. Bardzo ładnie, to działa naprawdę fenomenalnie. Wydaje mi się, że Laurent Blanc oraz oczywiście Ramos to jest dla mnie obrona, no prawdopodobnie do samego końca już tutaj gry. Tak czy inaczej, mamy Kantę i to jest jedyna karta w moim obecnie klubie, która praktycznie jest wymienna. Kupiony za 228 tysięcy, no teraz warty jest ze 150, więc jeżeli bym nic nie trafił, to zawsze mogę go sprzedać, tak? Jeżeli chodzi o boki, no to mamy Moure oraz Traore, w ataku jest Osimhen oraz Raul, a Pirlo, słuchajcie, jest takim, no nie SPD, ale takim środkowym pomocnikiem, który łączy mniej więcej ten atak z defensywą. Zanim odbiorę nagrody z Rivals i FUT Champions, chcę wam jeszcze pokazać tutaj paczki. Mam jedną paczkę złotych zawodników za 50 tysięcy za zrobione zadania. Rzadki piłkarze 82-88 do właśnie zrobienia FUT Champions, do zrobienia SBC o ikonę, też już przygotowanej. Mam jedną paczkę rzadki piłkarz 84-91, które było ostatnio SBC. Oraz uwaga, mam też paczkę Twitch Prime i mam bardzo fajną metodę, żeby zgarniać ją przez 6 miesięcy. Ale o tym za chwilę, najpierw odbierzmy wszystkie nagrody za FUT Champions i Division Rivals. Za Division Rivals biorę niewymienne nagrody, no bo tak jak mówiłem, chcę wszystko przepalić w stronę ikony, więc co trafimy, to po prostu doda się do naszego klubu, a paczka za 50 tysięcy zawsze daje jakieś możliwości. Skończyłem na Goldzie 3, więc zobaczmy tutaj za ligę weekendową. No wiadomo, są fajne karty do trafienia, znaczy jedna dobra, Kevin De Bruyne. No ale no nie czarujmy się, ja tutaj, to są ważne wybory, ale ja ostatnio miałem szczęście z Kylem Walkerem, więc tutaj raczej nie spodziewajmy się na za dużo. No to Gaila sobie możemy zabrać bardzo ładnie, bardzo wysoka ocena, tak dalej, tak dalej. No i jeszcze oczywiście wpadnie nam kto? Pepe! Pepe, to nie jest naprawdę źle. To nie jest naprawdę źle, patrząc na to, znaczy nie użyję go, bo on mi do klubu nie pasuje praktycznie w ogóle. Natomiast nie mogę narzekać, tak? A może nim parę razy zagram, zobaczymy. 15 paczek do otworzenia, więc jest o co walczyć, żeby trafiać wysokie overale. Tutaj nie musimy trafiać Messi, Ronaldo, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby trafiać wysokie overale, które będę mógł później przepalić oczywiście do SBC o ikonę. A jeżeli chodzi o tą paczkę Twitch Prime, słuchajcie, jeżeli jesteście w Play i macie abonament, nieważne czy jesteście nowym, obecnym czy przedłużającym klientem umowę, To macie obecnie dostęp do 6 miesięcy Amazon Prime Videos. Od Play po prostu, jako pakiet. Co to jest Amazon Prime Video? No to macie zbiór seriali oraz filmów. Na przykład ten słynny dokument, o którym tak się mówiło, jest nawet ten mem krzyczącego Pepa Guardioli, czyli Manchester Wszystko albo nic. To właśnie jest ten serial i ten dokument, który bardzo polecam swoją drogą, pokazuje drogę do zwycięstwa 2018-2019 sezonu właśnie Manchesteru City. Może jako fan United wolałbym zobaczyć tam czerwoną część miasta, no ale i tak naprawdę wgląd do takiego wielkiego klubu jest mega fajny. Więc przez 6 miesięcy macie dostęp do tych wszystkich filmów i seriali. Oczywiście w opisie macie link, albo możecie po prostu aktywować to w aplikacji Play 24. Ale to nie wszystko, bo jak to aktywujecie, to musicie założyć w konto w Amazon Prime Video. Jak już to zrobicie, to razem z tym otrzymacie dostęp do Twitch Prime. Twitch Prime, suby na Twitchu, nie wiem, czy kojarzycie taką opcję, ale to jest bardzo popularne. No ale jak już macie Twitch Prime aktywowany na swoim koncie na Twitchu, to oprócz tego, że możecie komuś dać darmowego suba i stać się częścią jego społeczności, to otrzymujecie luty do różnych gier, w tym do FIFA 20, co miesiąc jedna paczka. To jest akurat druga i tutaj akurat zawiera 4 rzadkich zawodników oraz zawodnika 81 do wyboru spośród 4, czyli taki pik po prostu. Także mega fajna sprawa, żeby co miesiąc otrzymywać paczkę dość fajną. Ostatnio mi chyba tam Joris wypadł, więc całkiem okej overallowo, mam nadzieję, że dzisiaj się to powtórzy. No a oprócz tego macie 6 miesięcy oglądania za darmo Amazon Prime Video. Mega fajna sprawa, także jeżeli macie abonament, to po prostu jest to pakiet, który możecie w tym momencie aktywować. Oczywiście tylko jeżeli jesteście w Play. No dobra, czas otwierać paczki i zobaczyć, co nam się trafi, czy będziemy mieli za co wymieniać paczkę na ikonę. Do roboty. Pierwsza paczka za 50 tysięcy, potem sobie na 35 skoczymy. Ważne, żeby walkoutu nie ma i nie ma nawet, wow, no to zaczynamy fenomenalnie. Ale coś takiego prawdopodobnie będę zamieniał od razu na paczkę 82-88, bo nie widzę innej opcji. Dobra, mega paczka, żebyśmy jednego typu nie otwierali na okrągło. Co tutaj nam się trafi? No tutaj już lecimy wolniej i tutaj są ekrany, no ale 85, jak będzie 80, czy to jest PP, okej, ile ma Cuadrado? 83 chyba, nie? Niestety, 83 nam niewiele pomaga. Jakby było 84, 85 to już jest o wiele lepiej, bo tam są dwie bodajże drużyny 85 oraz jedna 88 nagle. Dobra, teraz jednego rzadkiego piłkarza 82, 88. Zobaczymy, czy to SBC w ogóle się opłaca. Ważne, żeby to szło powoli. Chyba jest ekrany przynajmniej. Ekrany są przynajmniej. Co to jest? Portugalia, lewy pomocnik. Okej, Guedes bodajże to jest. 83, no mogło być lepiej. Kolejna paczka za 50 tysięcy, kolejna paczka za 50 tysięcy. Szukamy przy naszego pierwszego walkoutu, nie po to, żeby się tutaj cieszyć, nie wiadomo. O jest, mamy walkout, dobrze, dobrze, w takim razie, kto to jest? Anglia, Harry Kane, proszę, Harry Kane. Tak jest, idealnie, idealnie, ile to jest 89? Tak jest, słuchajcie, mega, mega dobrze, niewymienny, idealnie, po prostu idealnie pasujący do SBC, do którego potrzebujemy, no. O, bueno, bueno, naprawdę, kto tam jeszcze jest? I Vardy jeszcze, uff, pięknie, pięknie, bo i oni dwaj pójdą na pewno do wymiany SBC, a Upamecano też w wersji UEFA Champions League, co jest niezłe, bo i tak muszę zrobić jeszcze to wyzwanie o jedne swapy. Ładnie, ładnie, ta paczka była bardzo dobra, troszeczkę nadrobiła za te poprzednie, zobaczmy, jak kolejna mega paczka nam tutaj wyjdzie. Czy będzie wolno? Raczej chyba nie, raczej to jest szybko i raczej tam nie ma na co patrzeć. No. Klasycznie teraz paczka 82, 88, tą 84, 91 zostawimy sobie na później. Bylebyśmy nie trafili Harry'ego Kane'a, bo to będzie przypał wtedy. Francja, SP. Czy to jest 84 Gorecka? Nie, to Lis 83. Aj, Gorecka w ogóle powiedzieć. Co jest? Gorecka? Widać, że jest rano jeszcze, nie? Jak Francuz Gorecka mówię. Dobra, to może tą paczkę Twitch Prime teraz byśmy otworzyli, co? Zobaczmy, co w środku niej będzie. Całego tipa macie przed chwilą opowiedzianego, więc to już nie jest nam potrzebne. A jak cała paczka wygląda? Okej, nie ma żadnego walkoutu, ale są ekrany. Są ekrany. SO, Lazio, o, to jest Acerbi chyba, nie? 83, no tutaj nie za dobrze posypało. Mówię, ostatnio miałem o wiele lepiej. To jest czterech zawodników niewymiennych, ok, ale to jest najważniejsze teraz, czyli paczka 81+. Co tutaj nam wyskoczy? 88 cross i o to chodziło! 88 cross, pięknie! Bardzo ładnie, już się cieszyłem, jak widziałem tego 84 Boatenga, ale krosik idealnie nam siada do naszego SBC, bierzemy go i dlatego właśnie mówię, że warto, to jest chwila poświęcenia i mamy naprawdę mega fajną paczuszkę. Dobra, to teraz za 50 tysięcy, jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze, mam 89, mam 88, mam 85 jednego zawodnika, 84 też jest, zobaczmy co tutaj, to Final 84 jest, 4, tak, 84 jest ok. Dobra, mega paczuszka. No to te mega paczki to jest jakaś żenada absolutna. Paczka kontraktów, dzięki. Dobra, rzadki piłkarz 82, 88. Liczymy tutaj ciągle na jakieś lepsze trafienie. To jest chyba 82. No nie, to nie ma sensu robienia to SBC, ale też nie mam innej opcji, żeby zdobyć tych lepszych zawodników, nie? Dobra, ostatnia paczka za 50 tysięcy. Zobaczmy w takim razie, jak tutaj nam pójdzie. Mieliśmy Harry'ego Kane'a. Nie, mówcie, że 82 w paczce za 50 tysięcy. Jezus Maria. Mega paczka ostatnia. Nic! Mieliśmy 4 megapaczki i chyba w 4 megapaczkach nie było ani jednego dobrego zawodnika. Dobra, zostały nam 3 paczki z SBC, natomiast wydaje mi się, że zanim przejdziemy robić jeszcze ikonę, to przepalę tych wszystkich zawodników, którzy są tutaj nic nie warto. No nie no, jak ja widzę te wyraźne, te, no to jest... Zrobię jeszcze raz na nowo, ile będę mógł SBC za te słabsze złote karty, które otrzymałem. Na przykład ten Juan Mata, no nam nie jest w ogóle potrzebny. No to jest troszeczkę loteria, tak? No 88 chciałbym trafić, bo nam to dużo pomoże. Ale na razie, serio? Ruganiego dzisiaj trafiam po raz 10. Proszę, teraz ta paczka 84, 91. No tutaj musi już być ekran, tak? Pytanie, czy będzie walkout. Nie, kpina. No ale ta rozbudowa 82, 88 to jest jedyne, co mogę tutaj jeszcze dobrego zrobić, bo jeżeli chodzi o doładowanie mojego składu dobrymi zawodnikami, spróbować przynajmniej. Więc zobaczmy, ile uda mi się ich zrobić. No dobra, z paczek dzisiejszych udało mi się otworzyć jeszcze 7 tych rzadkich zawodników 82, 88. I tak jak mówiłem, ten sam plan. Szukamy zawodnika, który 85 i wyżej, bo oni są nam przydatni do każdego SBC. Byle nie 8-2 znowu, bo będzie mi smutno. Zobaczmy w takim razie, co my tutaj mamy. 8-3, 8-2, 8-2, 8-2, 8-2, 8-3, I ostatnia paczka. 8-2. To jest jakaś żenada absolutna. 5 zawodników 82 i 2 zawodników 83. Nie róbcie tych paczek, absolutnie nie róbcie tych paczek, bo to jest oszustwo. Według niestety moich obliczeń wynika, że na tych paczkach zarobiliśmy około 122 tysiące, patrząc na tych najlepszych zawodników. Higuain, Kane, Wijnaldum, Sirigu, Kroos oraz Vardy. Co oznacza niestety, żeby zrobić paczkę z ikoną, będę musiał sprzedać Kantę. Ale hej, raz się żyje. No dobra, zrobiłem pierwszy skład 85, na razie tylko i wyłącznie zawodników, których posiadałem w klubie. No nie wygląda to najpiękniej, ale 85 liczyłem, także nie mogę już tak naprawdę nikogo zmienić w dół. Na przykład teraz zamienię 85 na 84, to mi zgranie spada, więc to jest maksymalnie co zrobiłem tutaj z ratingiem. Kane idzie oczywiście, ale mam na przykład Informa, który ma 81, tak, więc to wszystko się tutaj pewnie wyrówna. Wrzuciłem też zawodników, których praktycznie też ani razu nie użyłem, więc mówię, wysyłamy to. Paczka dwóch rzadkich piłkarzy, a być może tam wyskoczy nam jakieś 85, 86. Nope. No dobra, drugi skład 85 też jest gotowy. Wykorzystaliśmy praktycznie wszystkich teraz moich zawodników, jakich można było. Kupiłem tylko i wyłącznie Felipe Coutinho, 89 w informie, kosztował mnie 72 tysiące, no ale patrząc na overale, które tutaj wrzuciłem 83 w większości, to i tak wydaje mi się, że jest całkiem nieźle. 88 będzie ciekawe, to na pewno. Tak czy inaczej, no zobaczmy jeszcze na tą paczkę dwóch zawodników, czy może tutaj coś nam się ciekawego trafi. No byłoby pomocne takie 88. No ale to chyba myślę za dużo. Nie, nic nie ma. No dobra, skład jest już gotowy, mam na koncie 5000 monet, bo musiałem to wszystko tak naprawdę kupić, oprócz jednego zawodnika, który i tak mi bardzo pomógł, bo musiałbym o wiele więcej sprzedać, czyli Pepe. Ja wiem, nie liczcie go jako informa, to jest 87 po prostu overall karta. No ale muszę się go pozbyć i tak będąc szczerym, zagrałby u mnie może z 20 spotkań, wchodząc z ławki, może od czasu do czasu, a tak normalnie to wchodzi Orisic, James oraz Forrest bardzo często, bo po prostu bardzo lubię tymi zawodnikami grać. No i no być może, słuchajcie, no czasem trzeba poświęcić parę kart, a wydaje mi się, że Pepe jest takim i tak najmniej, do którego jestem przywiązany, więc wysyłam i mamy odbiór nagrod, no tak, jeszcze paczka dwóch zawodników, także jeszcze nie odchodźcie od odbiorników, bo jeszcze czeka nas najlepszy tutaj. Oczywiście nie paczka ikony, tylko paczka dwóch rzadkich zawodników. Słuchajcie, mówię, nie mam obecnie w klubie ani jednej karty, która jest sprzedawalna. Nawet to też jest nic nie warte. Ani jednej karty, która jest sprzedawalna z takich złotych kart. No teraz już mam. Teraz już nie mam. Więc tutaj zależałoby mi na kimś, kto zastąpi Kantę. To by było fenomenalnie. Jeżeli to będzie Blanc albo Raul, to się popłaczę. Albo Pirlo. Przysięgam. Albo jeżeli jakikolwiek Litmanen czy coś takiego. Lecimy, słuchajcie, lecimy. Kwintesencja dzisiejszego odcinka. Proszę, żeby to nie było nic słabego.
Dziękuję wam bardzo za uwagę. Było miło mieć klub. <laughs> Było miło. Napiszcie, co myślicie, czy było warto. A ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Nigdy więcej nie zrobię, bo mnie nawet nie będzie stać paczki z ikoną. Trzymajcie się i na razie.